Przez ostatnie dni mieszkańcy powiatu krośnieńskiego musieli z uwagą śledzić informacje w internecie i na wodowskazach nie jednej, a kilku rzek. Odra, Bóbr, ale także Nysa Łużycka czy inne mniejsze rzeki były zagrożeniem dla mieszkańców poszczególnych gmin.
Powiat właściwie przeszedł trzy fale kulminacyjne. Pierwsza z nich to była fala na Nysie Łużyckiej, która obeszła się z Gubinem dosyć łagodnie. Później czekaliśmy na falę na Bobrze. Tam zagrożone były miejscowości w gminie Dąbie, w gminie Bobrowice, no i Stary Raduszec. Tam też sytuacja była pod kontrolą. Najpoważniejsza jest ta fala na Odrze. Ona się ustabilizowała na poziomie 549 cm, czyli centymetr więcej niż w 2010 roku, to w Krośnie Odrzańskim. Natomiast w Połęcku, gdzie jesteśmy teraz, to 560 cm, czyli 10 cm więcej niż w 2010 roku. Natomiast sytuacja jest pod kontrolą.
Z naszą kamerą w ostatnich dniach z uwagą śledziliśmy sytuację głównie w Krośnie Odrzańskim, Osiecznicy, Starym Raduszcu czy Radnicy. Zajrzeliśmy jednak także do Połęcka w sąsiedniej gminie Maszewo, gdzie m.in. patrolowany jest 4-kilometrowy odcinek wałów na wysokości sołectw Rybaki i Miłów i dalej w kierunku Bytomca. Sytuacja na terenie gminy wygląda stabilnie, choć jak podkreśla wójt, są gotowi na każdą ewentualność.
I w tej chwili jesteśmy zorganizowani, już mamy worki zabezpieczone, będziemy uzupełniać czy tam wzmacniać ten wał od strony tutaj powiedzmy nie wody, tylko z drugiej. No i zobaczymy, jak zostaną worki, bo mamy spaletowane worki, tutaj też widzicie, że tu są big bagi przygotowane ewentualnie pod śmigło.
Ostatnie dni to także pokaz współpracy, zarówno między poszczególnymi gminami powiatu krośnieńskiego, jak również współpraca powiatu z Lubuskim Urzędem Wojewódzkim czy innymi powiatami z terenu województwa.
I razem możemy więcej. Ja wiem, że to brzmi może jak frazes, ale naprawdę w tym sloganie jest wielka moc. Przekonujemy się o tym każdego dnia. Współpraca mieszkańców, współpraca służb, współpraca samorządów. To jest też wspaniałe, że jak tylko w Gubinie minęło zagrożenie, w gminie Dąbie, w gminie Bobrowice, momentalnie te samorządy zaangażowały się do niesienia pomocy w innych miejscach. Gmina Bytnica, która nie jest zagrożona powodzią, też wspiera. Także no, serce rośnie, jak się patrzy na to wszystko, ile dobra jest w mieszkańcach powiatu krośnieńskiego.
Aktualne informacje na temat powodzi w powiecie krośnieńskim dostępne są na stronie powiatkrośnieński.pl oraz na profilu facebookowym Powiat Krośnieński.